Teraz poprosimy o poprowadzenie zajęć na temat produktu turystycznego panią dr Katarzynę Czernek. To jest jedna z naszych najmłodszych pracownic, doktorów, a przy okazji gwiazda internacjonalizacji, czyli zdobywa uznanie na całym świecie, też wśród innych pracowników uczelni, nie tylko naszych.
Jak wasze wrażenia po ślubowaniu, po tej pierwszej ważnej, bardzo ważnej uroczystości? W porządku? No to super. Słuchajcie, ja nazywam się Katarzyna Czernek, Kasia Czernek, tak jak mnie tutaj pani Urszula przedstawiła. Pracuję w katedrze turystyki. Mamy taką katedrę na naszej uczelni. Dla niektórych może to się wydawać dziwne, bo turystyka się kojarzy przede wszystkim z czym? Podróżami, z czym jeszcze? Z wypoczynkiem, z wydawaniem pieniędzy. I to jest właśnie kluczowe w tym wszystkim. Jak masz na imię? Kolego? Jak masz na imię? Łukasz? Łukasz, super. Łukasz świetnie powiedział, słuchajcie, że z zarabianiem pieniędzy. I dlatego właśnie mamy katedrę turystyki na Uniwersytecie Ekonomicznym. Bo turystyka jest tak naprawdę jednym z sektorów gospodarki i dzięki turystyce cała masa ludzi zarabia pieniądze. Bo wyobraźcie sobie, jesteście wszyscy, jestem przekonana, turystami. Tak?
W wielu krajach turystyka jest bardzo dużą częścią PKB.
O świetnie, a skąd ty to wiesz?
Bo często podróżuję właśnie na takie wyspy, na przykład na Kapę Verde. Bardzo dużo mieszkańców utrzymuje się z turystyki, na przykład sprzedawają pamiątki.
Rewelacja, a jak masz na imię?
Krzysztof.
Krzysiek. Świetnie, a wiesz, jak to się nazywa fachowo, to co powiedziałeś? Taki kraj jest krajem monokultury turystycznej. Taka trochę trudna nazwa na początku. Właśnie to, co powiedział Krzysiu, turystyka w wielu krajach, słuchajcie, jest głównym źródłem dochodu wielu ludzi. Gdyby nie było turystyki, i to, tak jak Krzysiek powiedział, tak jak mówię, świetnie, bo powiedział o wyspie. I właśnie najczęściej to są kraje wyspowe, tam turystyka jest najważniejszym źródłem dochodu. Jakby przestali turyści tam przyjeżdżać, to ludzie nie mieliby pracy. A co się dzieje, jak ludzie nie mają pracy, słuchajcie? Bida, no bidę. Tak? Jest bieda, jest recesja w gospodarce, tak się to fachowo nazywa. Co jeszcze? Brak dochodów i co? Nie ma pieniędzy i ludzie często wówczas muszą wyjeżdżać, tak? Wyjeżdżać gdzie indziej.
<laughs> Biorą pożyczki, ale żeby tą pożyczkę dostać, słuchajcie, to też trzeba mieć pieniądze, tak? Żeby móc ją spłacać potem. Także to nie jest takie proste. Więc uwaga, słuchajcie, takie podsumowanie tutaj tego wstępu jest następujące. Turystyka, musicie pamiętać, oprócz tego, że się nam kojarzy z przyjemnościami, z wakacjami, z wypoczynkiem, właśnie powoduje również przepływ pieniądza i jest ważnym zjawiskiem ekonomicznym. Dlatego mamy ją tutaj na Uniwersytecie Ekonomicznym. A słuchajcie, teraz moje pytanie jest takie. Kto to jest turysta, jak wam się wydaje?
Człowiek, który podróżuje
Tak. Człowiek, który podróżuje, wydaje pieniądze. Co jeszcze? Jakieś pomysły? Tak, Krzysiek?
Człowiek, który wyjeżdża do jakiegoś kraju na wypoczynek.
Który wyjeżdża na wypoczynek, tak?
Człowiek zwiedzający obiekty kulturalne w dalekich
Który zwiedza obiekty kulturalne w dalekich miejscowościach. Jak masz na imię? Ania, świetnie. Tak? Jeszcze jakieś pomysły?
Człowiek, który chce poznać kulturę danego kraju.
Świetnie. Który chce poznać kulturę. Oczywiście.
Człowiek, który ma dużo pieniędzy.
Człowiek, który ma dużo pieniędzy. Czyli tutaj cały czas oscylujemy wokół zjawisk ekonomicznych i meritum sprawy. Dokładnie, świetnie. Dokładnie tak, słuchajcie, to są osoby, które się przemieszczają, tak? Czyli zmieniają na jakiś czas swoje miejsce zamieszkania. Ale taka rzecz, na którą chciałam zwrócić uwagę, zanim przejdziemy dalej, żebyście pamiętali, że nie każda osoba, która się przemieszcza, jest turystą. Bo wyobraźmy sobie taką niefajną sytuację, załóżmy, że mamy kogoś, kto popełnił jakieś przestępstwo i zostaje wywieziony z miejsca, w którym mieszka, do więzienia, które się znajduje na drugim końcu Polski. Czy to jest turysta? Nie, właśnie, nie jest turystą, mimo że się przemieszcza, prawda? Ale słuchajcie, taka osoba zmienia to miejsce zamieszkania z przymusu, więc wszystkie osoby, które z przymusu zmieniają miejsce zamieszkania, nie są turystami. Tak? Uchodźca nie jest turystą również. Dlaczego już Wam powiem, dlaczego uchodźca to jest taki bardzo bieżący temat, tak? Bardzo ważny. Z prostej przyczyny. Mamy coś takiego jak Światową Organizację Turystyki. I według definicji tej Światowej Organizacji turystą nie jest osoba, która się przemieszcza w celach zarobkowych. A uchodźcy bardzo często przemieszczają się po to, żeby zarabiać pieniądze, żeby podnieść sobie swój standard życia. Czyli nie jedziemy. Imigranci i imigrant, tak, oczywiście. Uchodźca, ale ucieka, tak, ucieka, żeby ratować życie, ale to też wówczas nie jest turysta, prawda? Imigrant oczywiście w celach zarobkowych, tak, żeby poprawić sobie swój status ekonomiczny. I słuchajcie, czyli nie jest uchodźcą osoba, która wyjeżdża z przymusu, nie jest uchodźcą, nie jest turystą osoba, która wyjeżdża z przymusu, nie jest turystą osoba, która Wyjeżdża w celach zarobkowych. A na przykład jeżeli jesteście teraz studentami, mieszkacie w innym mieście niż w Katowicach, tak? Czy wy jesteście turystami przyjeżdżając do Katowic? Jeszcze raz? Nie jesteście turystami, dlatego że zmieniacie swoje miejsce zamieszkania w ramach tak zwanego codziennego otoczenia, tak to się nazywa, czyli w ramach obowiązków na przykład szkolnych. Więc słuchajcie, idziemy teraz dalej, już mniej więcej wiemy, kto to jest turysta, a kto nie jest turystą. Ważna rzecz, o której chciałam z wami dzisiaj porozmawiać, to jest kilka takich ważnych pojęć, które nam będą do naszych warsztatów dzisiejszych potrzebne. Pierwsza rzecz, co to jest potencjał turystyczny? Jak wam się wydaje? Tak, Krzysiek?
Na przykład zamki w danym terenie, jakieś zabytki, lasy, góry.
Super, czyli walory naturalne, tak? Różnego rodzaju, prawda? Te, które nie zostały stworzone przez człowieka, zostały wytworzone po prostu przez naturę, tak? Co jeszcze? Walory kulturowe czy kulturalne? Oczywiście, że tak, również. Czy może to być na przykład, nie wiem, teatr, muzeum? Może? Może. Co jeszcze? Jak wam się wydaje? Co jeszcze będzie potencjałem turystycznym? Tak? Super, a jak masz na imię? Kacper, super. Parki rozrywki, oczywiście, że tak, to też jest potencjał turystyczny. Tu mamy koleżankę.
Na przykład jak są miejsca, które ludzie odwiedzają, bo na przykład są sławne, jak na przykład Sims, mają większy potencjał turystyczny niż powiedzmy jakieś muzeum takie, które jest mniej znane.
O, świetnie, czyli tutaj już nawet mamy nie tyle, co jest elementem potencjału, tylko kiedy ten potencjał jest większy, mniejszy. Zdecydowanie, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Słuchajcie, i w przypadku potencjału turystycznego to jest takie bardzo szerokie podejście. Dlaczego? Dlatego, że potencjał turystyczny, on może istnieć w danym miejscu i z niego tworzymy produkt turystyczny, ale nie zawsze ten produkt z tego potencjału wytworzymy. Bo na przykład może być kraj albo jakieś miejsce, gdzie mamy wspaniałe zabytki, wspaniałą przyrodę, no ale na przykład władze tego kraju nie chcą za bardzo rozwijać turystyki. Czyli mamy takie uwarunkowania prawne, to też jest element bardzo ważny potencjału turystycznego, które powodują, że turystyka się tam za bardzo nie będzie rozwijała i nie będziemy mogli stworzyć z tego potencjału tak zwanego produktu turystycznego. Czyli teraz dochodzimy, słuchajcie, właśnie do tego drugiego pojęcia, które jest dla nas kluczowe i które Wam będzie potrzebne, dlatego radzę się skupić. Właśnie, będzie Wam potrzebne do pracy w grupach. Jak Wam się wydaje, co to jest ten produkt turystyczny? Tak? Co to będzie produkt turystyczny? Jakieś pomysły? Kacper, Ania, tu mamy te same osoby. O, tu mamy koleżankę.
Super, rzecz, jak masz na imię? Zuzia. Bardzo dobrze, Zuzia też trafiła w sedno. Rzeczy, które możemy sprzedać. A słyszymy, co na przykład byśmy mogli w turystyce sprzedać? Jakieś przykłady?
To mogą być na przykład jakieś zabawki z napisem miasta.
Zabawki, bardzo dobrze. Z napisem miasta, z logo miasta na przykład, tak? Co jeszcze? Hotele, świetnie. Co jeszcze? Tu mamy koleżankę. W sklepach możemy kupować różne produkty. Oczywiście, że tak. Jakieś pamiątki również, prawda? Co jeszcze? Kacper z Krzyśkiem cały czas aktywni. Nie obniżają poziomu. No chłopaki, co jeszcze w takim razie może być produktem?
Agroturystyka.
Jeszcze raz? Ja nie usłyszałam, co mówicie, tak?
Turystyka.
Turystyka? Agroturystyka, świetnie. Agroturystyka, oczywiście. A co to jest ta agroturystyka?
Na przykład obiekt, w którym znajduje się restauracja, pokoje.
Tak, restauracja to może nie do końca, ale jakieś miejsce, prawda, gdzie można coś zjeść i oczywiście bardzo ważnym elementem są zwierzęta, prawda, domowe, które tam się, prawda, znajdują. Coraz modniejsza zresztą, coraz modniejszy rodzaj turystyki. Oczywiście, że tak. A teraz ważne moje pytanie jest takie, słuchajcie. Czyli wiemy już, że produktem turystycznym może być każda pojedyncza rzecz. Jakaś pamiątka, mapa, tak, sprzęt turystyczny, co jeszcze? Właśnie, a co to jest ten pakiet usług? 4 za 2. A co tam by mogło być w tym 4 za 2? <laughs> Telefon za złotówkę. No dobra, a czy to mamy turystykę? No, ale pakiet jest bliski tutaj tej definicji. Mapę na telefonie. Mhm. Czyli możemy taką aplikację na przykład pobrać, tak? Dobra, to jest pojedynczy produkt. A teraz słuchajcie, podajcie mi przykład jakiegoś pakietu. Dziewczynki? Przykład jakiegoś pakietu. Jako produktu turystycznego. Ania? Super. Jak jedziecie do biura podróży, jak wasi rodzice idą do biura podróży i wykupują wycieczki dla was. Co tam jest w tej wycieczce?
Hotel.
Hotel, tak jak Ania powiedziała, wyżywienie, co jeszcze? Atrakcje, oczywiście. Co jeszcze? Transport, świetnie, jakieś ubezpieczenie, tak? Co jeszcze? Co jeszcze?
Wypoczynek, tak? Czyli jakieś takie na przykład atrakcje przy hotelu typu basen, prawda? Wszystko, co nam pozwala wypocząć. I jeszcze jeden element jakiś, bo jest ich dużo, ale już musimy kończyć powoli. Wymieniankę. Tak, chłopaki? Nocleg, tak, to jest taki podstawowy. Mhm. Słuchajcie, właśnie, czyli produktem może być nie tylko pojedyncza rzecz, którą kupujemy, ale również taki pakiet, który kupujemy w biurze podróży przed podróżą, nie tylko to, czyli przed wyjazdem, ale również produktem jest to, co kupujemy na miejscu, jak już przyjeżdżamy w dane miejsce. I jedna jeszcze ważna rzecz, zanim przejdziemy dalej. Musicie pamiętać, że z ekonomicznego punktu widzenia produktem może być cały obszar i wszystko, co się na nim znajduje. To jest bardzo też istotne dla Waszych prac, przypominam, które będziecie za chwilę wykonywać. No i teraz słuchajcie, czy wystarczy, że mamy fajny produkt turystyczny? A czemu nie wystarczy to? No nie przynosi. A dlaczego nie przynosi? A przypomnij mi, jak masz na imię? Grzesiu, świetnie. A czemu nie przynosi zysku? Bo po pierwsze, co trzeba? Ludzie muszą wiedzieć o tym, że mamy ten produkt, prawda? No bo możemy mieć jakieś piękną atrakcję, super atrakcję. Możemy mieć piękne jezioro, dokładnie. Możemy mieć super, o, konie. Możemy mieć na przykład świetny park, prawda, jakiś z atrakcjami, tak? Ogród zoologiczny. Całą masę rzeczy, słuchajcie, możemy mieć. I teraz co? Jak to mamy, a ludzie o tym nie wiedzą, to nikt nam nie przyjedzie, tak? Bo turystyka, tak jak powiedzieliśmy na początku, polega na tym, że musimy się przemieszczać w przestrzeni, tak? No i słuchajcie, ważna kwestia, tak, przestrzeni, czyli z jednego miejsca, prawda, na drugie. I teraz słuchajcie, marketing to jest właśnie to, co potrzebujemy, tak naprawdę te działania, które potrzebujemy do wypromowania, tak to nazywamy produktu, czyli do tego, żeby powiedzieć ludziom o tym, że mamy fajny produkt, ale oprócz tego, że im powiemy, żeby go sprzedać, tak? Czyli musimy tak naprawdę trafić w ich potrzeby. Tak? Co chłopaki jeszcze?
Bo mimo że potrzeba reklamy, to jeszcze promocja.
Dokładnie. Reklama tak naprawdę jest, słuchajcie, elementem promocji. Bo mamy marketing, to jest takie szerokie pojęcie i w ramach tego marketingu mamy takie cztery takie kluczowe elementy i już teraz w literaturze się więcej wymienia: produkt, cena, dystrybucja, promocja, a w ramach promocji mamy reklamę na przykład, czyli to, co wszyscy widzimy w telewizji, w katalogach, prawda, różnego rodzaju, mamy różne formy tej reklamy. No i właśnie, słuchajcie, jak mamy produkt, to musimy go wypromować, czyli musimy użyć reklamy. Krzysiu jeszcze coś chciał dorzucić?
Jeśli damy komuś coś Za wysokiej cenie ktoś nie będzie chciał tego kupić, więc
Dokładnie, świetnie. Słuchajcie, Krzysiek też trafił w bardzo ważną rzecz. Oprócz tego, że będziemy promować dany produkt, musimy go wycenić. I ta cena nie może być ani za niska, bo jak damy za niską cenę, to nie zarobimy tyle, ile byśmy chcieli, ale nie może być też za wysoka, tak? Dlatego, że ludzie nam tego produktu nie kupią, tak?
Ogólnie oferta musi być i dla turystów dobra, i dla nas jakby dobrze wyglądająca dla oka.
Oczywiście. Oferta musi być atrakcyjna, oczywiście. Słuchajcie, i teraz w takim razie wiemy już mniej więcej, co to jest marketing. Super! Pieniądze trzeba mieć i właśnie też będziecie, pracując w grupach, o tym ważnym elemencie będziecie dyskutować między sobą, bo przecież no, mieć produkt to jest jedno. Chcieć wypromować go świetnie to jest drugie, ale na to trzeba również mieć środki i mieć ludzi, czyli pracowników, którzy nam będą w tym pomagali. No i słuchajcie, <laughs> tu mamy taki efekt wow. Dlaczego ja tutaj zamieściłam tego pieska z tym bardzo interesującym wyrazem twarzy? Mianowicie obecnie są takie trendy w turystyce, że ludzie wymyślają niesamowite produkty turystyczne. Czyli takie, których kiedyś nie było, które tak naprawdę, słuchajcie, bo zaraz będziecie pracować w grupach i zaraz będziecie sobie dyskutować między sobą, ale chciałam wam kilka ciekawych przykładów pokazać. Myślę, że was zainteresują. O wielu, myślę, już słyszeliście. Przynajmniej gdzieś tam kiedyś coś się wam obiło o uszy. I ludzie tak naprawdę teraz wymyślają produkty bardzo interesujące, bardzo czasami nawet dziwne, takie jak, nie wiem, turystyka cmentarna, czyli wyjazd na cmentarze, żeby zwiedzać nagrobki, albo po to, żeby zobaczyć piękną architekturę tych nagrobków, albo po to, żeby odwiedzić grób jakiejś gwiazdy, na przykład gwiazdy rocka, załóżmy, prawda, Jima Morrisona na przykład. I po to, żeby oczywiście zarabiać pieniądze na tym. I słuchajcie, takim jednym z ciekawych produktów i bardzo smacznych, ja osobiście bardzo lubię o tym produkcie mówić, bo bardzo mi się pozytywnie kojarzy, jest szlak czekolady we francuskiej Alzacji. Czyli możemy sobie szlakiem czekolady przejechać i w trakcie tego zwiedzania tego szlaku możemy robić różne fajne rzeczy z czekoladą, między innymi możemy, załóżmy sobie, zrobić swoją czekoladę w fabryce czekolady, czy jakąś czekoladkę, tak? Czyli po pierwsze, słuchajcie, już widzimy, że żeby mieć ten produkt, musimy mieć pomysł, tak? Musimy trafić w gusta turystów potencjalnych. Druga rzecz to jest miejsce, tak? No tutaj mówimy o konkretnym produkcie, który znajduje się We francuskiej Alzacji. Dalej mamy tak, rodzaj turystów. Słuchajcie, no jak produkujemy jakiś produkt, to tak naprawdę on nigdy nie jest dla wszystkich. On zawsze musi być bardziej skierowany do jakiegoś konkretnego turysty, w sensie albo są to rodzina z dziećmi, albo to są jacyś turyści, którzy są bardzo aktywni, czyli jeżdżą, nie wiem, na rowerach. Turystyka konna jest dla osób, prawda, które jeżdżą konno, prawda? Agroturystyka dla ludzi, którzy lubią przyrodę, spokój, prawda, ciszę. Krzysiu, za chwilę, dobra? Ja tylko powiem jeszcze o kilku rzeczach, żebyśmy zdążyli. To jest ważna rzecz w takim razie, czyli jak będziecie pracować w grupach, uwaga, musicie przejść od pomysłu przez miejsce waszego produktu turystycznego, gdzie go będziecie sprzedawać, co to będzie za produkt, następnie przez rodzaj turystów, do kogo będziecie ten produkt kierować, no i dalej to, co jeden z Was tutaj powiedział, cena, tak? Musimy ten produkt odpowiednio wycenić, albo żeby ta cena nie była, tak musimy celować, żeby ona nie była za niska, ale także, żeby nie była za wysoka. No i musimy oczywiście również mieć nie tylko pieniądze, o których wspomnieliśmy, ale także ludzi do pracy, tak? Także to jest też ważny element. No, w przypadku tego produktu będą to cukiernicy na przykład, prawda? Bo w tym przypadku, ale cała masa również innych osób, na przykład osób sprzedających ten produkt, prawda? Czyli sprzedawców. No i słuchajcie, promocja, o której wspomniałam, czyli mamy produkt, ale musimy go następnie wypromować. No tutaj widzicie, jest po waszej lewej stronie mamy <clears throat> zdjęcie bardzo fajnego budynku. Wyobraźcie sobie właśnie, że to jest we Francji budynek i on, widzicie, wygląda jak czekolada, tak? Ma taką tabliczkę czekolady. Czyli właśnie staramy się identyfikować dane miejsce z tym produktem, które w tym miejscu będziemy sprzedawać. I to też jest element promocji. Słuchajcie, kolejny bardzo ciekawy produkt to jest zwiedzanie Czarnobyla. Słyszeliście o nim? No właśnie. To ten, kto nie słyszał, to szybciutko, krótko powiem. W 1986 roku w elektrowni w Czarnobylu był wybuch. I zostało tam wszystko zostawione tak, jak było. Ludzie stamtąd uciekli. Było promieniowanie, tak, ludzie bardzo chorowali i to wiele lat jeszcze później. I teraz po tych wszystkich latach zaczęto sprzedawać wycieczki do Czarnobyla. I można pojechać, słuchajcie, i sobie zwiedzić to miejsce. I teraz tak, no pomysł jest, na pewno jest to pomysł, czyli dla osób, które lubią taki jakiś dreszczyk emocji przeżyć. To jest pierwsza rzecz. Miejsce, no to tak jak mówiłam, elektrownia w Czarnobylu, gdzie był wybuch w 1986 roku. Rodzaj turystów, no to też nie każdy tam pojedzie. To jest to, na co zwracałam Wam uwagę, że jak tworzymy produkt, to on musi być skierowany do konkretnej grupy ludzi. Czyli na pewno takie osoby, które lubią silne doznania. Bardzo często to są panowie, ale panie też.
Cena. Sprawdzałam mniej więcej, że cena wynosi około 300-400 dolarów, żeby zwiedzić taki produkt. No to ten dolar teraz stoi około 4 zł, to sobie możemy tak pomnożyć, tak, 1200. No, mało też to nie jest. Zatrudnieni to oczywiście przewodnicy, którzy tam nas oprowadzają, ale również osoby też, które będą sprzedawać taką ofertę. I w ramach promocji, już momencik, w ramach promocji mamy, widzicie, załóżmy taką pocztówkę w języku angielskim pozdrowienia z Czarnobyla. Prawda, takie dosyć wydawałoby się jeszcze ileś lat temu zupełnie zaskakujące. No i Czarnobyl Tour, prawda, dokładnie. Czyli widać, że faktycznie postawiono na rozwój takiego produktu. Słuchajcie, kolejny produkt, który jest bardzo interesujący, to jest w ramach turystyki ekstremalnej, na przykład podróż gazikiem przez Syberię. Wiemy, że Syberia jest ogromna. Dla mężczyzn, dla pań jest to interesujące. Co jest jeszcze fajne dla mężczyzn? Czyli znowu wracamy do tego, że produkt musi być dla kogoś. W ramach turystyki tak zwanej ekstremalnej, czyli znowu silne przeżycia, lot w kabinie rosyjskiego myśliwca MiG-25. Też można z tego zrobić produkt turystyczny. Ale żeby nie było, że mamy przykłady same dla panów, dla chłopaków, mamy też przykłady dla dziewczyn. Turystyka zakupowa. Mianowicie panie sobie jeżdżą do takich centrów handlowych bardzo związanych silnie z modą miastach, typu na przykład Londyn, Paryż, Mediolan. I tam mają swoją często osobistą stylistkę i ta stylistka z nimi chodzi po tych domach handlowych. One tam robią sobie zakupy, a później mogą iść jeszcze pozwiedzać atrakcje różnego rodzaju turystyczne, takie klasyczne już atrakcje, które się w tym miejscu znajdują. No, pewnie słyszeliście o turystyce kosmicznej. Słyszeliście o Richardzie Bransonie, który jest milionerem czy miliarderem wręcz i który ma swoje linie lotnicze Virgin Galactic i który nastawia się na to, żeby organizować wycieczki w kosmos dla zainteresowanych. I tak z ciekawości, słuchajcie, z ciekawości, no to mamy tak, pomysł, no to tak jak powiedziałam, lot w kosmos tymi liniami Virgin Galactic, miejsce, przestrzeń kosmiczna, rodzaj turystów, bardzo bogaci ludzie, na ten moment przynajmniej muszą to być ludzie bardzo bogaci, bo tutaj większości ludzi na taką wycieczkę nie będzie stać, lubiący przygodę, emocje, oczywiście ryzyko. Cena 200 tysięcy dolarów od osoby, przynajmniej to jest ta cena aktualna, którą ja znalazłam, może jest jeszcze bardziej aktualna w tym momencie, ale jest to bardzo dużo. No i zatrudnieni oczywiście no, inżynierowie, astronauci, piloci, pracownicy biura sprzedającego bilety, cała masa osób na pewno tutaj także musi być zatrudniona. I słuchajcie, dochodzimy już do Końca mojej części wykładowej. I teraz powiem o jednej rzeczy, która Wam się jeszcze na koniec przyda przed Waszymi warsztatami grupowymi, mianowicie o biznesie turystycznym. Biznes turystyczny, słuchajcie, to jest tak naprawdę działalność, która jest nastawiona na zysk, czyli na co? Na pieniądze, money, money, pieniądze, tak, na zarabianie pieniędzy. I teraz tak naprawdę wszystko zależy od naszego pomysłu, od naszego potencjału turystycznego, który posiadamy i który będziemy umieli odpowiednio wykorzystać. I od tych wszystkich elementów, o których wspomniałam, czyli od miejsca, od ludzi, od ceny, od właśnie działań marketingowych, czyli działań promocyjnych, żebyśmy ten produkt mogli sprzedać. Wówczas nasz biznes turystyczny będzie się kręcił, mówiąc tak kolokwialnie, czyli będziemy zarabiać na tym dobre pieniądze.